trzy, dwa, jeden, zero. Hejka!
<laughs> Siemka.
Siemanko.
Trzeci odcinek na Szorstkim Vlogu. Witają Was serdecznie.
Strzała.
I pan tata.
Tak jest. Słuchajcie, jesteśmy tutaj, żeby mówić o naszej perspektywie spojrzenia na różne historie, naszą wizję naszej wiary, <laughs> którą wierzymy, czyli wiary katolickiej. Chcemy dokończyć serię z Gedeonem, która nas zainspirowała do tego, żeby w ogóle nagrywać te filmiki, stworzyć ten kanał tutaj i mówić o tym, co nas porusza, co nas dotyka, co nas motywuje, co sprawia, że wzrastamy. No i o tym wszystkim właśnie tutaj będziemy mówić, wymieniać się swoimi doświadczeniami. Skończyliśmy na tym, że Gedeon próbował się z Panem Bogiem, czy...
Nie, I chciał
Usłyszał jego wolę.
Tak.
potwierdzenia tego, że to na pewno jest wola Pana Boga, nie?
No dokładnie.
Mhm.
I wszedł w nią, jak wiemy.
Co było dalej? Jak dalej?
Bardzo dobre pytanie.
Jak dalej ta historia się toczy?
No cóż, możemy powiedzieć wam tyle, że oczywiście warto sięgnąć samemu po Słowo Boże, ale od...
Zapraszamy.
Tak,
Gdzie?
Księga
Księga
Mamy na...
Sędziów.
siedem dwa.
Tak jest. Rozdział siódmy. Wyprawa wojenna.
No i będzie się działo.
O kurczę.
Po to w końcu go wybrał Pan Bóg, tak?
Jest wojna.
Wybrał go. Artur, jestem ciekawy, jak ty zaserwujesz nam tę historię? Bo wiecie, oni już słuchają księdza nieraz, więc no.
Słuchajcie, to historia jest w ogóle e, petarda i nie wiem, no można sobie oglądać tam jakieś filmy e, na podstawie wojenne, które pewnie przygotowują takie historie. Jestem przekonany, że to jest po części trochę na podstawie pisma. Ale macie historię taką, że Pan Bóg, że Gedeon zwołuje całą swoją y, ród izraelski i idą na walkę.
Całą armię.
Całą armię. dwadzieścia dwa tysiące ludu.
Spartans! What is your profession?
Kur...
Chłopa.
Ile chłopa, jakby całe osiedle zgromadzić, nagle wszyscy idziemy na...
Osiedle. Miasto.
Idziemy na bitkę.
na Madianitów.
Idziemy na bitkę. E, no i co? I wychodzi, e, wychodzi ta armia, po czym Pan Bóg mówi, że słuchaj, no fajnie, fajnie, e, ale nie potrzeba ci tylu ludzi. E, oddal kilku tam do domu, nie? No i tak zostało dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy zostało na kanapach przed telewizorem, oglądali online <laughs> potyczkę.
No i, i teraz y, Gedeon już się czując lekko niepewnie, e, <laughs> no
Zdalne.
Jakby...
bo troszeczkę mu jednak tej armii ubyło,
No.
No tak.
e, no ale dalej wierząc Panu Bogu idzie dalej, tak? No i teraz e, co robi Pan Bóg? <laughs> Pokazuje mu, e, siła w tobie jest trochę większa niż ci się wydaje.
Nie.
No i oddalił jeszcze no kilku dosłownie z jego wojowników i z tych dziesięciu tysięcy zostawił i mu trzystu.
Zobaczcie, delikatna proporcja.
Także Także wyobraźcie sobie sytuację.
No nagle odwracacie się i z tych dziesięciu tysięcy zostaje trzysta, to tak troszkę mniej luda. Może jakby się stawili tak wzdłuż, to jakby tam, no.
Hologramy, słuchaj, nie?
Ale myślę sobie też o tych Madianitach, nie? Myślę sobie, no, trzysta.
A tu Artur miał ciekawą myśl, ja bym popchnął, no.
Nie wiem, bo mnie Stachu wybił, szczerze mówiąc.
Jest okej. No tak, czyli proporcje są rażące.
Wrócimy, wrócimy do tego.
Z dwudziestu dwóch tysięcy na dziesięć, dziesięć, no nie, nie czuj się zapewnie, to nie ty wybawiasz Izraela, pyk. I odsiew jest na trzystu. No trzystu Spartan w wydaniu Gedeona.
W wydaniu po izraelsku.
Tak? Po izraelsku.
No.
No, this is Gedeon, aż chce się krzyknąć. No i co? No i idzie w ten żywioł. Idzie i walczy i zwycięża.
I zwycięża. Ale ja bym jeszcze wrócił do tych trzystu, nie? Bo zobaczcie tą historię też z perspektywy tych wojowników, nie? Jak idziesz w, w armii dwudziestu dwóch tysięcy, mówisz sobie, no gdzieś tam się schowam, ukryję sobie, nie będzie tak źle, nie?
No. Sporo ludzi.
Potem nagle patrzysz, jak no dwie trzecie tej armii, no może nie, no ale połowa większa y, idzie sobie do domu, mówisz sobie, jeszcze jest bezpiecznie, jeszcze dam sobie radę, tak, no gdzieś tam może w połowie się schowam, w środeczku nie będzie tak źle.
Zaczyna się robić ciekawie.
No i nagle zostaje was trzystu, nie? No to tak patrzysz, to już widzę koniec, tam już widzę koniec. No nie ma gdzie się ukrywać, nie? Zobaczcie, jak ci ludzie mieli zaufanie do Gedeona, nie?
Tak.
Że on jest Bożym przywódcą, nie? Że on został wybrany przez Boga.
Tak.
Że...
Nie przez przypadek, nie? Musiał mieć w sobie też jakąś taką charyzmę, że ty, ci ludzie za nim poszli, nie?
Tak. Tak. Ale też ciekawe, co Artur powiedziałeś, bo jakby dwie wizje teraz, dwie wizje z perspektywy wojownika.
Mhm.
Takie, hmm, okej, już jestem niepewny, ale jednak <laughs> ta, ta trzysetka została, tak jak mówisz, no, czyli te lęki w nich musiały się piętrzyć.
Idę.
Koniec, zdecydowanie.
Tak, ale skoro on cały czas trwał, ten Gedeon przy nich, to mówi, nie, Gedeon jest z nami. Gedeon jest z nami. Wchodzę w to.
Tak.
No.
Wchodzę w to. Tak?
Jak Gedeon jest z nami, znaczy, że Bóg jest z nami.
No. No dokładnie.
Nie? Czyli takie wielkie zaufanie Bogu, nie? Że, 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 to, że to, co się wydarzy, to damy radę.
Mhm. Jest taka piosenka, bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się, nikt nie wie, dokąd pójdą, za wolą Twą. Uwielbiam tę piosenkę, pieśń religijną. Puśćcie sobie, taki suspens, jest bardzo fajna i taka z mocą.
Tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się.
Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą.
Jakbym chciał, to bym jakby taką wizję wam przedstawił, że Gedeon na bank podobne słowa musiał w sobie nosić, idąc z trzysetką, mając w perspektywie dwadzieścia dwa tysiące, które stracił, <laughs> idzie na, na Madianitów, słuchajcie, nie? Ale poszedł z wiarą, nie?
No właśnie ta wiara, myślę, że to jest najważniejsze w tym, w tej całej historii, że on, on, to, on wierzył Panu Bogu
No.
I zaufanie takie, nie?
od samego początku, nie?
No bo to jest zaufanie Panu Bogu, no bo żeby to...
Zaufanie, nie? Ale to, to, to tak buduje, nie? No, przepraszam, nie chcę wejść.
Nie, bo to, bo, bo, bo to właśnie to jest takie pełne oddanie się Panu Bogu, nie? Ja ufam Ci, że jesteś moim tatą, że się mną opiekujesz. Jeżeli mnie tam posyłasz, to będziesz ze mną, nie?
Mhm.
Mhm.
Że mi się nic nie stanie.
Tak.
E, no i zobaczcie, no bo to sama ta walka przebiega po prostu jak nie walka, nie?
Dokładnie. Jak nie walka.
Nie staje armia naprzeciw armii, nie?
No rzeczywiście.
No, tylko wygląda to zupełnie inaczej troszeczkę.
Czyli znowu nasze, nasze spojrzenie, nasza perspektywa ta ludzka, ta, to spojrzenie takie, no jakby na Madianici zobaczyli tych trzystu, to by ich pewnie wyśmiali, nie? Jakby stanęli naprzeciwko siebie, no.
No myślę, żeby się po niej tak po prostu pewnie przebiegli, nie? I mniej więcej tak by się skończyła ta, ta walka.
Dokładnie.
Natomiast no, Pan Bóg podsuwa tu zupełnie inne pomysły na to, jak można zwyciężyć, nie?
Mhm. Czyli inna, znowu inna perspektywa Boża od tego naszego ludzkiego patrzenia.
Mhm.
Tylko właśnie, czy my potrafimy zaufać, czy mamy w sobie tyle ufności, żeby iść do końca, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, Boża perspektywa, Boży horyzont jest zupełnie inny niż nasz. Jest dużo, dużo większy i rzeczy, o których my nawet dzisiaj nie myślimy albo nie wyobrażamy sobie, po prostu dzieją się niesamowite rzeczy potem.
Dokładnie. Ja, wybaczcie, ale zatopiłem się w słowie i już a propos tego, co mówił Artur, konkret polega na tym, że skoro <laughs> walka jak nie walka, no to jest dziewiąty wers siódmego rozdziału i jest komentarz jasny. Tejże nocy Pan przemówił do niego: wstań, idź do obozu, bo wydałem go w twoje ręce, czyli przeciwnika. I to jest pozamiatane. Bóg wydał przeciwnika w jego ręce. Walka, nie walka. Miał dopełnić dzieła, zrobił swoje, ale zrobił to, bo uwierzył. No i Pan, Pan Bóg zajął się wszystkim, tak naprawdę. Tylko potrzebował zgody człowieka.
Mhm.
Czyli on nie jest odtwórczy, bo on jest twórczy w tym, co on robi.
Mhm.
Ale robi to w pełni mocy Bożej, którą odkrył w sobie, której zawierzył. Dlatego jest autentyczny. Nie? No.
Piękna historia. Zakończenie jej też jest takie pełne nadziei, bo oni zwyciężają. Im się mhm. udaje pokonać, odzyskać wolność. Gedeon nie przyjmuje tronu króla, który
Tak.
Mhm.
proponowali, proponował mu jego lud, bo powiedział, że Pan Bóg jest waszym Bogiem.
Mhm. Tak jest.
Tak jest.
I, i on jakby, no, no miał, no po ludzku, no kurczę, zrobił wszystko, co chciał Pan Bóg. Czemu miałby nie?
Należy mi się, nie?
Nie? No właśnie.
Dokładnie.
Przecież no tyle walczyłem
Znowu.
No halo, halo.
dla was, tak? Zrobiłem to dla was, więc...
I to jest dla mnie taka petarda na sam koniec, że mimo, że wszystko tutaj jeszcze w ogóle jestem Bożym, Bożym Nazirejczykiem, czyli wybrańcem, wybranym przez Boga, tak? Może to tak nie, nie, nie dosłownie w tej historii, ale jako wybrany przez Boga, yy, I, i jednak, i jednak właśnie w tej pokorze staje.
Mhm. To się wytnie.
Nie, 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 ja nie chcę być królem. Pan Bóg jest najważniejszy i Jego macie słuchać, nie?
Dokładnie.
Mhm.
A Pan Bóg dalej mu błogosławi.
I to jak mu błogosławi?
Tak jest.
Bo z najmniejszego rodu wśród Izraela mamy
Tak jest.
No.
rozrastający się ród, dożywa set lat, Gedeon, dokładnie, i ten ród staje się największym.
Dzieci, wnuki. Mhm.
Więc to jest piękne, że Pan Bóg pobłogosławił mu również w tym zakresie, nie? Że z najmniejszego rodu stał się największym.
Dokładnie. Czyli obfitość Bożych darów, jeżeli tylko wejdziesz w to, co On dla ciebie przygotował, jest tak wszechpotężna, przekraczająca ciebie, że jedyne, co możesz powiedzieć, to wow.
Wow. Wow. Wow. Wow. Wow. Wow. Wow. That's a good message.
Czyli wchodzę, biorę i się cieszę. <laughs> Dosłownie, nie?
Tak jak w języku rozwoju pomiędzy tobą a twoim sukcesem jest tylko twój lęk, nie? Tak samo między tobą a zaufaniem do Boga jest tylko twój lęk, nie?
Uuu, kolego.
Czytałeś coś ostatnio?
A, trzy książki już w tym roku, nieźle idzie.
Ja przeczytałem dwie.
Ale piękne, niesamowite jest właśnie w, w tych wszystkich y, książkach rozwojowych, czy biznesowych, czy, czy tychkolwiek, one wszyscy, wszystkie mówią o tym samym.
Bi, bi...
Nie? Tak samo w sferze duchowej, w sferze rozwoju, w sferze wewnętrznej.
No właśnie.
Jeżeli nic nie zrobisz ze swoim życiem, to w twoim życiu nic się nie zmieni.
Dokładnie.
Jeżeli nie zrobisz pierwszego kroku, to no, no nic się nie zadzieje.
Tak.
Nie? Jeżeli nie zaufasz Bogu, to nie, nie pójdziesz dalej, nie zobaczysz, co jest.
Dokładnie.
Nie? Jeżeli będziesz tylko tu, bezpiecznie, ja nic więcej nie robię, w twoim życiu się nic nie zmieni.
Mhm. Mhm.
To może być dobre życie, to może być w porządku, tylko czy my, czy my tego chcemy?
Ja mam t- t- taką myśl, Artur, trzymaj swoją.
Trzymam.
<laughs>
Trzymaj swoją. E, dzięki za te słowa. Ja mam taką myśl, e, spróbuję to połączyć. E, Hieronim e, święty, był sobie taki, on mówił, że kto nie zna Pisma Świętego, ten nie zna Boga. On tak powiedział. E, no to jakby, a, parafrazując jego słowa, no to mogę powiedzieć, pokaż mi e, swoje Pismo Święte, a powiem ci, kim jestem, nie? Bo jedyną Biblią dzisiaj, którą ludzie czytają, jesteśmy my, nie?
Mhm.
Drugi człowiek, tak jest.
Drugi człowiek.
No.
Więc y, to świadectwo życia sprawia, że ktoś do Boga się przybliża. Gedeon jest dla nas taką inspiracją, dla każdego z nas, po to tu jesteśmy i chcemy was z nim trochę tutaj zaszczepić, y, żebyście się odnaleźli w tej historii. Świetnej historii, pełnej zwrotów, upadków, wiecie, to lubimy. Nie jest taki biało-czarny, jest trochę strefy szarej, jest dużo takich wątków. <laughs>
Jest nietypowy koleś. <laughs>
Jest nietypowy. Takich lubimy, bo sami jesteśmy nietuzinkowi.
Tak jest.
Tak jest. I to jest ekstra. I tych inspiracji będzie więcej, bo o to nam chodzi, żeby karmić tym, czym sami się karmimy, nie? Kurka, znowu gadam jak ksiądz.
No tak jakby dobrze trafiłeś ze swoim powołaniem.
No, tak popłynąłeś znowu, nie?
To trzeba, <laughs> to trzeba powiedzieć.
<laughs>
Tak.
Nie, naprawdę dobrze wybrałeś swój zawód.
Sorry. Znaczy, <laughs> wróć.
Powołanie, oczywiście.
Tak.
Ja jestem mężem e, pięknej Marty i <laughs> ojcem trójki dzieci. E, Artur.
Artur, niech powie.
Piękna Magda, najpiękniejsza kobieta, jaką znam, i równie piękne córeczki Dwie.
Tak jest.
Tak jest. I w takim oto gronie będziemy się tutaj spotykać. Mamy nadzieję, że te pierwsze odcinki Wam się bardzo podobały. Jeżeli tak, to zostawcie łapki do góry. Możecie coś napisać, co Wam się najbardziej podobało. My na dzisiaj się żegnamy. Zobaczymy, co przyniesie
A Artur miał wątek.
Jest.
kolejny odcinek.
On miał wątek.
I zrobimy,
Zrobimy jingla na końcu.
On miał wątek.
zrobimy... Jak jest wątek, to będzie w następnym odcinku. Tym bardziej zapraszamy. Do zobaczenia.
Hej.
Szczęść Boże, dzięki.
Sorry.